Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny materiał dotyczący Farming Simulator 25. Dzisiaj fajny wywiad, który pokazuje, dlaczego Giants próbuje aspirować w następnych już farmingach do tego, aby być określany grą AAA. <laughs> Dzisiaj bardzo fajny wywiad dotyczący mapy HUTAN PANTAI z autorem tej mapy, czyli panem, który się nazywa Horia Serban. Jest to mapa, która odpowiada zapotrzebowaniom Giants na to, aby skierować się w kierunku Azji, nie tylko Japonii, ale innych rynków, które są pod tym względem obiecującym. W sumie sama Japonia pod względem właśnie takich gier rolniczych może nie jest właśnie takim docelowym rynkiem, ponieważ tam rolnictwo takie tradycyjne jest na dosyć niedużą skalę, około 10 czy tam 15% powierzchni Japonii jest pod uprawami, natomiast dookoła są różne inne kraje, które są bardziej rolnicze. Dobra, w każdym razie za chwilę wam tutaj przytoczę wywiad z panem Horia Serbanem, który jest odpowiedzialny właśnie za mapę HUTAN PANTAI. Witamy w HUTAN PANTAI, gdzie harmonia azjatyckiej wsi łączy się z witalnością współczesności, tworząc symbiotyczną relację. Dowiedz się więcej w naszym wywiadzie, w którym wyjaśnia, co on i jego zespół wyobrażali sobie podczas tworzenia tej cudownej mapy. A więc pan Horia, opowiedz nam trochę o sobie i swoim stanowisku. Jestem producentem w Departamencie Środowiska w Giants Software, a także pracuję jako asystent techniczny. Jestem w branży gier od około 20 lat i od 8 lat mam przyjemność pracować w Giants. Moja podróż z FS rozpoczęła się od Farming Simulator 17 w 2016 i natychmiast wiązała się z unikalnymi aspektami gry. Zanim dołączyłem do Giants, pracowałem nad różnymi grami, m.in. Call of Duty Ghost, Dead Rising 3 i Test Drive Unlimited 2, głównie w zakresie outsourcingu. Ale to dzięki Farming Simulator odkryłem, że nowa wersja tej gry jest dla mnie wyjątkowa, a bycie częścią jej rozwoju i ewolucji było naprawdę ekscytujące. Obserwując rozwój serii na przestrzeni lat i widząc, że odegrałem w tym swoją rolę, przynosi mi szczęście i dumę. Jestem podekscytowany możliwością ożywienia tego świata dla naszych grających sezon po sezonie. Następnie pan Horia mówi o inspiracji i atmosferze. Pytanie: jaką atmosferę chciałeś ukazać na HUTAN PANTAI? Tworząc mapę HUTAN PANTAI, chcieliśmy stworzyć autentyczną wschodnioazjatycką atmosferę, która ucieleśnia harmonię pomiędzy wiejskimi krajobrazami a tętniącymi życiem nowoczesnymi miastami typowymi dla tego regionu. Ta symbiotyczna relacja, której Tętniące życiem otoczenie jest podtrzymywane pracą rąk i poświęceniem obszarów wiejskich, jest powiązana z wizją mapy. Kontrast i powiązanie między tymi dwoma krajobrazami były dla nas istotnym elementem do uchwycenia. Chcieliśmy także zintegrować specyficzne elementy charakterystyczne dla regionu, pokazując, jak modernizacja miast ułatwia przepływ towarów. Poprzez takie elementy jak autostrady i podwieszone mosty kolejowe połączyliśmy pola z ośrodkami miejskimi, tworząc płynny przepływ, który odzwierciedla infrastrukturę świata rzeczywistego. Naszym celem było zaprezentowanie świata, który wydaje się jednocześnie znajomy i bogaty w unikalną mieszankę kulturową Azji Wschodniej. Ponadto za priorytet uznaliśmy zachowanie dziedzictwa i kultury regionu, projektując tradycyjną wioskę i rozległe obszary pełne stylów architektonicznych, które są stosowane od setek lat. Elementy te honorują historyczną i kulturową wartość okolicy, zapewniając autentyczność i poczucie dziedzictwa. Pytanie, skąd czerpaliście inspiracje? Nasze inspiracje pochodzą z różnych źródeł, z których każde pomaga kształtować inny aspekt mapy Hutan Pantai. Jeżeli chodzi o tradycyjne tereny wiejskie, czerpaliśmy, uwaga, ze studio Ghibli Films. Proszę bardzo. <laughs> Zwłaszcza z Makowego Wzgórza, jednego z moich ulubionych filmów animowanych. Jest to bodajże film z 2011 roku, jeżeli się nie mylę. Polecam obejrzeć. Tak więc wracamy do materiału. Ghibli oddaje duszę tych małych, ponadczasowych wiosek i właśnie z takim wrażeniem wybraliśmy ten obszar. Jeśli chodzi o uprzemysłowioną część miasta, przyjrzeliśmy się na rozświetlone neonami ulice tętniących życiem miast takich jak Seul i Tokio. Te żywe, oświetlone sceny wnoszą energię, która odzwierciedla szybkie tempo współczesnego życia. Coś, co chcieliśmy odtworzyć w naszych przestrzeniach miejskich za pomocą jasnych świateł i dynamicznych struktur. Inspiracją dla obszaru świątyni było wiele źródeł, w tym kilka koreańskich seriali i odniesień wizualnych z bliska, które pięknie ukazują skomplikowaną architekturę tych budowli. Czerpiąc z tych szczegółowych przedstawień, udało nam się stworzyć przestrzeń, która wydaje się autentyczna, szanując dziedzictwo kulturowe, które reprezentuje. W przypadku obszarów rolniczych zbadaliśmy zarówno tradycyjne, jak i nowoczesne praktyki rolnicze charakterystyczne dla Azji Wschodniej. Chcieliśmy, aby była to mieszanka, która ukazuje korzenie życia na farmie wraz z ewoluującymi praktykami, tworząc doświadczenie, które oddaje hołd przeszłości, a jednocześnie otwiera się na przyszłość. Czerpanie z tak różnorodnych źródeł pozwoliło nam ożywić różnorodny, wciągający świat pełen elementów wiernie oddających esencję Azji Wschodniej. Następne zagadnienie to tworzenie i wyzwania.
Kiedy zaczynasz pracę nad nową mapą, jak do tego podchodzisz? Każda nowa mapa zaczyna się od szeroko zakrojonych badań nad określonym terenem, obszarem lub temacie, który chcemy odtworzyć. Zanurzamy się głęboko w kulturę i unikalne cechy tego regionu, aby zapewnić naszym graczom najbardziej autentyczne wrażenia. Nasze podejście polega na podziale zadań w naszym zespole, aby mieć pewność, że zbierzemy jak najwięcej istotnych informacji. Niektórzy członkowie zespołu skupiają się na badaniu lokalnej architektury, podczas gdy inni koncentrują się na zrozumieniu praktyk uprawy roślinności i elementów specyfiki społeczności, które musimy uchwycić. Zwracamy również szczególną uwagę na miejsca, których powinniśmy unikać, aby mapa była przyjazna i przyjemna dla naszej społeczności. Po zakończeniu fazy badawczej przechodzimy do etapu prototypowania lub przedprodukcji. Tutaj eksperymentujemy, tworząc podstawowe modele 3D, aby ustalić układ mapy. Ten etap pozwala nam przetestować i dostosować położenie podstawowych elementów, jak punkty produkcyjne i punkty orientacyjne. Jest to ekscytujący proces przekształcania badań w namacalne środowisko, który pomaga nam stworzyć solidne podstawy dla ostatecznej mapy. Kolejne pytanie. Jak podszedłeś do projektowania środowiska i krajobrazu? Nasze podejście do projektu HUTAN PANTAI zaczęło się od jasnej wizji skupionej na symetrii i równowadze. Mapa ta wyróżnia się na tle innych, podkreślając wyjątkowy kontrast między tradycją a modernizacją. Skoncentrowaliśmy się na obszarach przemysłowych w pobliżu miasta, takich jak port, który służy jako punkt końcowy procesu rolniczego, symbolizując eksport towarów poza granice mapy. Jest to tylko metafora, a nie funkcja gry w gameplayu. Wzmacnia jednak ona przepływ i cel cyklu produkcji w rolnictwie. Naszym celem było jak najdokładniejsze uchwycenie esencji Azji Wschodniej, połączenie uroku wsi z dynamiką postępu przemysłowego. Przepływ procesów rolniczych na tej mapie przebiegła z południowego zachodu na północny zachód, prowadząc graczy przez tą podróż związaną z produkcją i transportem. Wszystko kręci się wokół równowagi, utrzymania równowagi między dziedzictwem i technologią, dzikością i nowością. Równowaga ta przejawia się nie tylko w układzie fizycznym, ale także w charakterze map, tworząc doświadczenie, które wydaje się wiernie kulturowym i geograficznym realiom Azji Wschodniej. Jakie wyzwania pojawiły się podczas tworzenia mapy? Tworzenie mapy HUTAN PANTAI wiązało się z szeregiem wyzwań, zwłaszcza ze względu na złożoność miasta. To wykraczało poza wszystko, co dotychczas robiliśmy, więc musieliśmy starannie zrównoważyć autentyczność z wydajnością.
Chcieliśmy, aby miasto sprawiało wrażenie prawdziwego i dynamicznego, nie zajmując zbyt dużej powierzchni mapy, ani nie zwiększając wydajności na konsolach i komputerach PC. Osiągnięcie równowagi było znaczącym wyzwaniem technicznym i twórczym. Kolejnym poważnym wyzwaniem było zaprojektowanie infrastruktury łączącej miasto z obszarami wiejskimi. Budowa autostrady, która delikatnie łączy główne miasto z resztą mapy, wymagała skrupulatnego planowania, a dodanie tuneli do trasy spowodowało kolejny poziom złożoności. Stworzenie tej infrastruktury, która była wysoce funkcjonalna i mądrze zintegrowana z krajobrazem, było prawdziwym testem naszego projektu. Z jakich aspektów jesteś najbardziej dumny? Jaka jest twoja ulubiona część mapy? Jestem dumny z każdej części tej mapy i tego, co osiągnęliśmy dzięki HUTAN PANTAI, przesuwając granice nieco dalej. Ale to, z czego jestem najbardziej dumny, to niesamowita praca naszego zespołu. Ich talent i poświęcenie naprawdę wcielały tę wizję w życie. Nasz artysta Jewgenij odegrał ogromną rolę w przełomowych rozwiązaniach technicznych, których potrzebowaliśmy. Kevin, który ma niesamowite wyczucie szczegółów, skrupulatnie dopracował każdy element z cierpliwością i precyzją, która wydobyła to, co najlepsze z każdego miejsca na mapie. Nasz zespół zajmujący się roślinnością, Vanessa i Kenan, stworzyły bogate, wciągające życie roślinne, które dodaje mu głębi. Gabriel poświęcił niezliczone godziny na ożywienie neonowego pejzażu miejskiego, napełniając go energią. A uwaga, a Anton, ale nie, to nie ja, tylko jakiś inny Anton. A Anton, który miał cierpliwość i poświęcenie, aby udoskonalić każdy element, zawsze starał się, aby wszystko było choć troszkę lepsze. To zespół na wskroś niezły, a obserwowanie ich wkładu w rozwój tej mapy jest tym, z czego jestem najbardziej dumny. Jak widzicie, dosyć ciekawy tutaj materiał. Były troszeczkę problemy nawet z tłumaczeniem, bo tutaj dosyć zawiłe niektóre słownictwo występuje. Tak więc no, teraz widzicie, że my możemy narzekać sobie na HUTAN PANTAI, bo coś tam nam nie odpowiada, a proszę bardzo, jaki tutaj był ciężki i trudny proces twórczy. No, rzeczywiście to profesjonalnie, przynajmniej w tym wywiadzie tutaj brzmi i na pewno tak było, bo co prawda ta mapa jest nam obca kulturowo, my być może nie rozumiemy tej kultury, ale na pewno jest odmienna od tego, co kiedykolwiek widzieliśmy w farmingu. Z mojej perspektywy od samego początku ja byłem zadowolony z tego pomysłu, ponieważ ja lubię te klimaty. Ja jestem właśnie otwarty na tego typu rzeczy w Farming Simulator i na pewno będę chciał sobie przetestować, zważywszy na fakt, że tam są dosyć ciekawie zaprojektowane pola. I wydaje mi się, że na tej mapie chyba najlepiej będzie zagrać sobie dużymi sprzętami. Oczywiście na zielonce też, tylko że zielonka to jest mapa z 22, a tutaj w FS25 amerykańska i azjatycka mapa, no znacznie się różnią od tego, co było w FS22, bo tutaj te FS22 jest prezentowane przez zielonkę. Dobra, to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejne materiały. Pozdrawiam, Anton.